Włóczykij, który najbardziej lubił samotność, rozbił swój namiot jak zwykle nad brzegiem rzeki i będzie w nim mieszkał aż do zimy. Muminek, który często czuje się samotny, choć rzadko jest zupełnie sam, lubi przebywać w towarzystwie Włóczykija.
Włóczykiju!
Włóczykiju! Nie ma go.
Pewnie zapomniał i znów gdzieś powędrował sam.
Jak można lubić samotność?
Ja też czasem chciałbym być sam.
Tak ci się zdaje. Wybierzmy się dzisiaj gdzieś razem.
Wybierzemy się, ale jutro.
Przecież mieliśmy iść dzisiaj.
Tak, to prawda. Już zapomniałeś, że umawialiśmy się na dziś?
Może wy, bo ja się nie umawiałem.
Właśnie, że się umawiałeś. Miałeś iść razem z nami, żeby zbierać muszelki. I to właśnie dziś. Więc na co czekasz? Idziemy.
Hej!
To głos Ryjka.
A dokąd to się wybieracie?
Zazdroszczę Włóczykijowi.
Czego?
Mniejsza o to. Ciekawe, dokąd on powędrował.
Mm. Mm. Może i dziś znajdziemy coś tak niezwykłego jak ten kapelusz.
Tak, kapelusz był rzeczywiście niezwykły.
Naprawdę go wyrzuciłeś?
Mhm.
Mm, wielka szkoda.
Przecież on był bardzo niebezpieczny. Zamienił mnie w okropnego potworka.
Ale skorupki zamienił w obłoczki.
To była zabawa.
Może znajdę muszlę z perłą.
Muminku, Muminku! Obudź się! Panna Migotka jest w niebezpieczeństwie!
Co jest? Co się stało?
Bawiliśmy się w berka i nagle Migotka wpadła do dziury mrówko lwa. Idziemy!
Jeszcze trochę, tylko troszeczkę, Migotko.
Sama nie dam rady, musisz mi podać rękę.
A, mrówkolew!
Co to? Chcesz zniszczyć moją dziurę?
Nie przepraszam, już wychodzę.
Przestań przynajmniej krzyczeć! Wypłoszysz mi całą zdobycz i co będę jadł na obiad?
Nic ci się nie stało?
Nie mogłem jej dosięgnąć.
Oj, chyba nie mrówki będę dzisiaj jadł na obiad.
Muminku, ratuj mnie!
Ryku, wskakuj tam szybko!
Dlaczego ja?
Pomożesz mi, nie bój się, zaraz cię wyciągnę!
Ty jesteś z nas najwyższy, nie rozumiesz? Wskakuj szybko!
Postanowiłem cię pożreć.
Szybciej, Ryku!
Ale ja...
No właśnie, wstrętny tchórzu!
Sama jesteś tchórzliwa! Trzymajcie mnie, Muminku! Trzymaj mocno!
Migotko, złap go za nogi prędko!
Ratuj! Spadam! Ratunku! Ratunku! Trzymajcie mnie! Ratunku, Muminku! Trzymaj mocno! Odgryzie mi ogon! Ratunku, pomocy! Aj!
Ty tchórzu, złap się, Migotko! Dziękuję.
Trzymasz się? Ciągnę!
Nie syp mi piaskiem w oczy.
A. Gdzie byłeś, Włóczykiju?
Powiem ci, ale przyrzeknij, że nikomu nie powiesz. To ważne.
Przyrzekam.
Chodzi o czarodziejski kapelusz. Rzeka wyrzuciła go na brzeg. I teraz dzieje się coś strasznego.
Co takiego?
Chodź.
Trzeba go było wyrzucić gdzieś daleko, a nie tuż koło mostku.
Tak, to nie był dobry pomysł. Chodź, zobaczysz sam. Widzisz, jest, tam. Zaczepił się o konar drzewa.
Niezbyt dobrze widać, ale wydaje się, że z kapelusza wypływa czerwona woda.
Według mnie to wcale nie jest woda. To musi być coś innego.
Trzeba go wyciągnąć.
Aha, wtedy wszystko się wyjaśni. Poradzisz sobie?
Chyba tak.
Masz go?
Tak. Na mój ogon. To sok malinowy! Co zrobimy z kapeluszem?
Nie. Nie można go tak zostawić byle gdzie. Jakieś stworzenie wejdzie do środka, no i wiesz.
Teraz możemy mieć tyle soku malinowego, ile zechcemy. Wystarczy tylko nalać wody.
Nie jestem taki pewny. Może tylko woda z rzeki zamienia się w sok malinowy. Z tym kapeluszem nic nie wiadomo.
Lubię sok malinowy. Sprawdźmy to.
Co ci jest, Muminku? Czy jesteś niewyspany?
Coś mnie obudziło w nocy, nie mogłem zasnąć i czytałem.
Akurat.
Słucham?
Akurat wcale nie czytał.
Dlaczego tak mówisz?
Bo nie czytałeś, ja też nie spałam. I bardzo dobrze wiem, co robiłeś w nocy.
Spałaś i przyśniło ci się nie wiadomo co. Śpieszę się, mamo, dziękuję.
Wiem, co robiłeś w nocy, widziałam.
Nie lubię słuchać, jak ktoś opowiada, co mu się śniło. To nudne.
Nic nie rozumiem, o co tu chodzi.
O nic ważnego. Tak sobie tylko żartowałam. Ja też się śpieszę, dziękuję. Przede mną nic się nie ukryje, zwłaszcza nic ciekawego.
Włóczykiju!
Już wiem, do kogo należy kapelusz.
Do kogo?
Do czarodzieja.
Czarodzieja?
Właśnie przed chwilą spotkałem Paszczaka i on mi powiedział, że kiedyś widział tego czarodzieja.
Śnił mi się latający czarodziej.
Na grzbiecie Czarnej Pantery? Tak, bo ten czarodziej lubi rubiny i zbiera je. Dlatego ciągle lata na Czarnej Panterze i szuka rubinów. Wszędzie, gdzie tylko mogą być.
A kiedy zgubił kapelusz?
Na pewno wtedy, kiedy przyleciał szukać rubinów w Dolinie Muminków.
Myślisz, że on ma dużo takich kapeluszy?
No, nie wiem.
Może nawet nie wie, gdzie go zgubił, prawda, Włóczykiju?
Nie mam pojęcia. Może nie wie.
Wiesz, choćby nie wiem co, muszę zbadać, co jest z tym kapeluszem.
Przeprowadzisz eksperyment? Jaki?
Te mrówkolwy to tylko groźnie wyglądają, ale są bardzo słabe.
Wiem, muszą mieć kilka godzin, żeby się zagrzebać w piasku.
Wcale nie! Wystarczy im tylko godzina.
Godzina? Ty chyba żartujesz.
Jak na zagrzebanie się w piasku to długo.
Hmm, czy dobrze słyszę? Mówicie o mnie?
Zastanawiamy się, jak szybko potrafisz zagrzebać się w piasku.
Jestem silny i robię to bardzo szybko.
Muminek uważa, że wystarczy ci zaledwie godzina, ale ja w to nie wierzę.
Hmm.
Tylko ty możesz rozstrzygnąć nasz spór. Pokaż nam, jak szybko to robisz.
Dobra, uważajcie.
No i co? Widzisz, że jest bardzo szybki?
Hmm, dziwne. Zawsze trwało to wiele dłużej. Na pewno miał gotową dziurę.
O, nic podobnego.
Czyżby?
Mogę się równie szybko zagrzebać wszędzie, dosłownie wszędzie.
Spróbuj tu, zobaczymy.
O, właśnie tu, gdzie ten kamień, to odpowiednie miejsce.
Gdzie chcecie, mnie tam wszystko jedno.
No to proszę, zagrzeb się tu.
No, jesteś gotowy?
Tak, mierzcie czas.
O!
Wiesz, zajęło ci to zaledwie sekundę.
Wspaniale! Jest dużo szybszy niż myślałem.
Rzeczywiście!
Lepiej usiądę.
Będzie bardzo zły.
Widziałam, jak złapaliście mrówkolwa.
Mała Mi.
Tak, to ja.
A więc w nocy też nas obserwowałaś?
No pewnie.
I rozgadałaś wszystkim?
Jeszcze nie, ale za to następnej nocy pójdę z wami.
A jak cię nie obudzimy, to co, poskarżysz na nas tacie i mamie?
Wiesz, że ja nigdy nie skarżę.
A to co innego. Zastanowimy się.
I co z nim zrobimy?
Nigdzie nie ma mojego kapelusza.
A gdzie go widziałeś po raz ostatni? Musisz sobie przypomnieć, bo inaczej nigdy go nie znajdziemy.
Patrzcie, ile wody!
Czy piasek w tym miejscu był aż taki wilgotny?
A może to mrówkolew zdążył zamienić się w co innego?
Pewnie tak.
Chyba już dosyć. Zeskakuję.
Aż tak osłabł, że nie może odsunąć kamienia.
Może mu pomóc?
Nie, boję się.
Pomogę mu. Gdzie mrówkolew?
Odwróćmy kapelusz.
Nie, ja nie chcę, nie!
O!
A,
O.
to przecież jeż.
Muminku.
Przestań, nie pchaj się.
Cicho bądź.
Hmm?
Muminku, przed chwilą widziałem czarodzieja. Tak, tak, to był on.
Na pewno szukał swojego kapelusza.
Pewnie tak. Dobrze go ukryłeś gdzie?
W piwnicy.
Nikt go nie znajdzie?
Myślę, że nie. Tylko ja i mała Mi wiemy, gdzie on jest.
Mm, kawałek włóczki. Zobaczę. Może w tym kapeluszu zamieni się w spaghetti. To raczej nie spaghetti. Mamo, mamo! Słuchaj, mamo, będę musiała ci o czymś powiedzieć.
No o czym?
O tym, że w tym domu dzieją się niesamowite rzeczy.
W naszym domu?
W piwnicy wyrosło drzewo.
Drzewo? Jak to miło! Czy mówisz o tym drzewie, kochanie?
O tym, jak szybko rośnie, zaraz dotknie sufitu.
Czy wiesz, skąd ono się wzięło?
Włożyłam kawałek włóczki do kapelusza.
Przecież wyrzuciliście kapelusz.
Tak, ale potem znów go przynieśliśmy i ukryliśmy w piwnicy.
Co teraz robić? Trzeba zawiadomić tatusia, może on coś wymyśli. Proszę, drzwi są otwarte.
To wielki dom, możesz sobie rosnąć i rosnąć. Nawet nie wiedziałam, że jestem taką ogrodniczką. Może chcesz trochę wody? Szybko wydaj owoce, uwielbiam gruszki.
Proszę.
Przepraszam, że ci przeszkadzam, mój drogi.
O co chodzi, kochanie?
To zła wiadomość.
No mów, wysłucham spokojnie.
Chyba będziesz musiał przerwać pisanie i zejść jak najszybciej na dół, mój drogi, zanim będzie za późno.
Za późno? Czuję, że nam coś zagraża. Ale niczego się nie bój, kochanie, na pewno cię uratuję. Idziemy. No chodź, moja droga.
O nie! Zabieraj się stąd. Zostaw w spokoju biurko mojego męża. Słyszysz, co mówię? Kochanie, już idę, idę.
Czy możesz zaraz podać mi piłę? Tak, miałaś rację, to prawdziwa katastrofa. Daj piłę, szybko!
Niestety, mój drogi, piła jest w piwnicy. Nie sądzę, żebym się tam dostała.
Muszę je pokonać gołymi rękami i zrobię to, kochanie.
Ojej, dom Muminków.
Migotko, chodź, to będzie świetna zabawa!
Mała Mi, co tu się stało?
Zajęłam się ogrodnictwem, no i widzisz, jakie mam wyniki?
Jestem głodny. Uważam, że ta katastrofa trwa już zbyt długo.
Spójrz na to inaczej. Od tej pory już nigdy nie zabraknie nam drewna na opał.
Ja cię nauczę dobrego zachowania. Odechce ci się napadać na dom muminków i robić takie zamieszanie.
Ojej, drzewo zakwitło, zobacz ile kwiatów. Och, są już owoce. Tatusiu, widzisz? Mamy mnóstwo pięknych gruszek. Spróbuj, jakie pyszne.
Włóczykiju, spójrz, co się stało.
Pewnie mała Mi wrzuciła coś do kapelusza.
Muminku, jesteś tam? Muminku!
Tu jestem!
Ach, Muminku, jak to dobrze. A ja myślałam, że jesteś w domu.
Mamo! Tato! Mi!
Nie mogą się wydostać. Trzeba znaleźć piły i siekiery.
To niemożliwe! Wszystkie narzędzia są w piwnicy. Nie dostaniemy się tam.
No tak. Musimy sprowadzić pomoc.
Nie trzeba, mój mały.
Czy to pan czarodziej?
Tak, to ja. A więc znaleźliście mój kapelusz.
Tak, leżał na samym szczycie góry.
Dziękuję wam bardzo. Widzę, że to drzewo pięknie się rozrasta. Drzewo o tysiącach kwiatów. Zniknij!
Zaczekaj, niech ja się najpierw wydostanę. Na pomoc!
Szanowny panie czarodzieju, ma pan wyjątkowy kapelusz.
Przepraszam za kłopoty.
Nic nie szkodzi, jesteśmy wdzięczni za to, że pan nas uratował.
Jest pani bardzo łaskawa. Przy okazji zapytam, czy nie macie rubinów. Skoro znalazł się tu mój kapelusz, to nie jest z pewnością przypadek.
Mam jeden, proszę. Dostałam go w prezencie od taty Muminka.
Bardzo piękny. Ma pani wielkie szczęście, ale nie jest to rubin królewski, którego wszędzie poszukuję.
Rubin królewski?
Tak, szukam go już od stuleci. Przemierzyłem cały świat, zbadałem góry i doliny, mimo to nie znalazłem go.
Jeśli go znajdziemy, rozpalimy ognisko i nadamy sygnał.
O, jest pani niezwykle łaskawa. Czuję, że się jeszcze spotkamy.
Niezły ten czarodziej.
Trzeba zebrać drewno i ułożyć w drewutni. Pomożecie mi?
Tak! Tak. Solidny konar.
I w ten oto sposób kapelusz czarodzieja zniknął na zawsze z Doliny Muminków. Tata i mama byli z tego bardzo zadowoleni, ale Muminek trochę żałował ze względu na ten sok malinowy.